Witam Cię serdecznie, witam w moich przestrzeniach. Cieszę się, że tu jesteś. Może trafiasz tu po raz pierwszy i nie znasz mojej całej historii, którą można wysłuchać po kolei już w wielu podcastach. Pozwolę sobie przedstawić się tutaj, powiedzieć Ci troszeczkę o tym, dlaczego tu jestem i co robię. Ja nazywam się Aga Cieślak i odmieniłam całe swoje życie. A kiedy udało mi się to osiągnąć, uznałam, że nie ma nic lepszego z tym, co mi się udało zrobić, aby dalej wyjść do ludzi i pokazać, że to jest możliwe. Aby nieść i nadzieję moją historią, i pomoc moją pracą dla Ciebie, i pomoc, wsparcie w Twojej odmianie moimi afirmacjami. Mój rozwój osobisty zaczął się wiele lat temu. Zaczął się oczywiście dlatego, że w moim życiu nie było mi dobrze. Zwyczajnie było mi trudno i ciężko. Na drodze tego rozwoju książek, warsztatów, medytacji, kursów, kiedy odmieniałam, odkrywałam kolejne rzeczy o sobie i odmieniałam i jakby wzrastałam w kolejnych aspektach swojego życia, zaczęłam w pewnym momencie zauważać, że ja przestałam to robić dla siebie. Już przestałam te kursy, warsztaty i gromadzenie tej wiedzy z książek robić tylko po to, żeby swoje życie usprawniać, ale zaczęłam to robić szukając odpowiedzi dla innych. No i tak przyszły kolejne kursy i kolejne książki, i kolejne warsztaty, aż w końcu znalazłam się tutaj. Mm, opowiadam całą swoją historię, wszystko, co mi się udało odmienić w podcastach. Pracuję indywidualnie i zapraszam Cię na indywidualną pracę ze mną, a właściwie pracę dla Ciebie, pracę dla siebie, w której ja pomagam, prowadzę, próbuję pomóc Tobie, Twoimi ścieżkami dotrzeć do tego, co nie pozwala Ci żyć w spełnieniu, miłości, pełni. I zapraszam Cię już niedługo do pracy grupowej, do pracy w kursach. Jestem tutaj nie tylko dlatego, żeby pokazywać, że można odmienić wszystko w życiu, ale też po to, aby Tobie pomóc odmienić to, co potrzebujesz odmienić. Prowadzę innych, pomagam w rozwoju osobistym, pomagam wzrastać i zapraszam, jeśli czujesz, że Tobie jest ze mną po drodze, Z przyjemnością e, przyjmę Cię pod swoje skrzydła i poprowadzę kawałek dalej. Ja czasem widzę rozwój jak góry, <laughs> że z dołu widać może jeden wierzchołek i jest do niego jakaś określona droga, ale potem wchodzimy na ten wierzchołek i stamtąd widać kolejny i następny. I ten rozwój, ta droga do siebie, ta praca dla siebie, ona może naprawdę odmienić wszystkie nasze aspekty w życiu, doprowadzić nas do miłości, pełni, obfitości. Tam nie ma rozłączenia. Wszystko jest możliwe i wszystko jest dla nas dostępne w każdym aspekcie. Potrzebne nam jest jedynie otrzepanie się z tych naszych ograniczeń, zdjęcie tych blokad, rozsupłanie tych supełków, które nie pozwalają nam żyć w pełni. Tylko tyle i aż tyle. Trzeba tam zajrzeć i odnaleźć to, co blokuje, to, co utrudnia i zamienić na myśli i słowa, które będą wspierały i pomagały wzrastać. Cieszę się, że tu jesteś. Korzystaj i zapraszam po więcej. Wszystkiego dobrego.